To jest gracz, który jest tak potężny, że zabił setki osób, a do tego jest zdolny do śledzenia cię w najmniej spodziewanym momencie. Tak się składa, że ja spędziłem wiele godzin pełnych zwrotów akcji i decyzji nie do cofnięcia, tylko po to, żeby go zabić. Jednak zacznijmy od samego początku, czyli dwudziestego pierwszego kwietnia, kiedy zacząłem swoją grę na tickmc. A więc jesteśmy już na Tiku i nie mamy żadnych przedmiotów. Mamy tutaj jakąś opuszczoną bazę, do której się wybierzmy. Nie! Dobra, więc na chwilę się tu zatrzymajmy, bo muszę wam coś powiedzieć. Od początku mojej gry nie wiedziałem, że już niedługo będę musiał polować wiele godzin nad graczem, który sprawia ogromne niebezpieczeństwo dla całego serwera, ale wróćmy do tego, co jest teraz. Dobra, udało się, udało się, dobra, żyjemy, żyjemy, żyjemy. Kurde, tu jakiś tra- to, to, to jakiś trap był. Od razu po tej sytuacji wypłynąłem na powierzchnię i zacząłem zbierać podstawowe przedmioty. Ej, tutaj jest dużo żelaza strasznie. Wtedy w mojej głowie pojawił się plan. Plan zebrania żelaza, węgla i drewna i robienie tarcz, ponieważ nikt ich nie sprzedaje. Mamy pierwsze żelazo. A, mamy tu więcej żelaza. W tej dziurze jest strasznie dużo żelaza. Czy mamy tu jakieś diamenty? No, niestety nie. Po jakimś czasie zdobyłem jakieś przedmioty, ale były one bardzo słabe. Wtedy zobaczyłem, że na razie gra jest nudna i odczuwałem samotność, dlatego postanowiłem zaprosić do gry mojego kolegę Worfiaka. A więc jestem już z moim sojusznikiem, jakim jest Worfiak.
Tak. Dzień dobry.
A więc odbijaj kita gracza i kopiemy żelazo na tarczę.
Okej. Już zrobiłem.
Pokażę ci tą dziurę, choćby to jest tam. Tylko uważaj, żeby tu nie wpaść, bo jest duża możliwość, że zginiesz.
Dobra, dobra.
Ja tu prawie... Patrz, patrz tu.
<laughs> O kurde, jakie to wielkie.
Pokop trochę bloków, bo będziemy musieli się trochę budować. Ten, bo widzę, że to jest korzystne.
O, nie.
Po kilku minutach skraftowaliśmy tarczę i wystawiliśmy je na rynek. Następnie obaj skończyliśmy grę na dzisiaj. Następnego dnia kupiliśmy diamentowe zbroje za pieniądze zdobyte z tarcz oraz postanowiliśmy znaleźć miejsce na bazę, co przerwał nam pewien gracz. Worfiaka, więc teraz powinniśmy iść robić jakieś państwo chyba.
No w sumie racja.
No to idziemy. Ej, co jest?
Yo. Co to jest? Ej, czy to jest Axifek?
Ej, Aksifek, siema!
Jo, Axifek!
O kurde!
Yo! Yo!
Nie! Kurde, uciekam, uciekam, uciekam.
Gdzie ty jesteś?
Worfiak zginął. Możecie myśleć, że jego śmierć i strata przedmiotów nie jest jakoś bardzo ważna, jednak jeśli tak myślicie, to jesteście w ogromnym błędzie. Ponieważ po śmierci od Aksifka nie pojawił się już na serwerze, co oznacza, że Aksifek posiada moc, która jest w stanie zbanować zabitego przez siebie gracza. Teraz wiemy, że moim celem będzie pokonanie go, nawet jak zajmie to setki godzin.
Nie no stary, nie ma szans. Aksifek jest zbyt mocny.
Stary, mogę się nawet z tobą założyć, że ci się nie uda.
Kurde, potrzebowałbym szczerze sojusznika, bo zabicie Aksifka w pojedynkę będzie serio trudne. Ej ty, kogoś widzę. Timevex!
Ej, yo, Domik, siema. Dawno cię nie widziałem, tak szczerze.
Witaj, użytkowniku. Akurat szukam sojuszników, bo mam cel, żeby zabić Aksifka.
Czy ciebie nie powaliło, tak szczerze, raczej... Raczej ci się nie uda, ale możesz spróbować jakby.
Wszystko jest możliwe. Zabił mi Worfiaka i próbował nas zabić.
Oj.
Takim oto sposobem Timevex został moim nowym sojusznikiem. Mam do ciebie pytanie. Czy chcesz zostać moim sojusznikiem, który pomoże mi w wykonaniu tego celu?
No, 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 no mogę.
No to fajnie, no to nie wiem, robimy gdzieś państwo?
Można. Nawet sobie możemy tutaj, bo to jest całkiem git teren.
No w sumie tutaj jest nawet taki okej teren, tylko zniszczę to drewno. A więc stworzyliśmy państwo, które będzie wielkim imperium, na którego czele stanę ja, rekrutujący osoby do pomocy w zabiciu Aksifka. Mamy państwo!
Nie zabiło.
Po tym jakże zabawnym zabiciu Timevexa zauważyliśmy, że nasza baza jest brzydka.
No!
W sumie to tylko piece i tyle. A więc następnego dnia postanowiliśmy ją odnowić. Wiem, wyszło nam absolutne gówno, ale na chwilę się tu zatrzymajmy. Przed odnowieniem naszej bazy zrobiłem parę rzeczy. Pierwszą z nich było kupienie kluczy i obiecuję wam, że jest to jedyny wydatek w tym filmie. Następnie poszedłem na meteoryt, na którym zginąłem. Nie, nie pozwólcie mi powiedzieć, jak to się stało. Gdy byłem na meteorycie, przypadkowo spadłem do jakiejś dziury i nie zrobiłem watera, przez co zginąłem. Na szczęście nie miałem ze sobą najlepszych itemów, więc prawie nic nie straciłem. Następnie zrobiliśmy tą ohydną bazę i przeszliśmy do szukania sojuszników. A więc witaj, użytkowniku.
Witaj.
Czy chcesz dołączyć do naszego państwa? Nasz cel to pokonanie Aksifka, bo zaszedł mi mocno za skórę.
No okej.
Jo, beza. Po jakimś czasie zaatakowała nas pewna osoba. Chodźcie do mnie na chwilę.
Powiedz trzy razy.
Musimy się naradzić.
Hmm?
Bo ogólnie to sprawa wygląda tak, że musimy chyba zrobić jakąś farmę, musimy się wzbogacić, nie wiem, jakąś farmę bambusów, bo wiem, że można z niej dużo zarobić.
No. E.
I ogólnie... Ej ty!
E, coś tam jest.
Co jest? Axifek! Ej! Axifek! Jak się okazało, tym graczem był Axifek.
O nie. Ej, bijemy się z nim, czy uciekamy? Bijemy się z nim, czy uciekamy? Ała!
Uciekamy, uciekamy!
Boli. Dobra, to ja, ja uciekam, ja uciekam.
O, chodźcie, uciekamy, uciekamy!
Wykopuję się, wykopuję się ze ściany. On tu nie może niszczyć.
Ej, Axifek mnie goni!
Kurde, nie.
Pomóżcie!
A.
Timevex, uciekaj!
To bolało.
Okej.
Teraz mi szkielet zabije.
Okay. Jest!
Żyjesz?
Tak, tak, żyję, żyję.
Ja też żyję. Chyba mu uciekłem. Karol gdzie jest w ogóle?
Nie wiem. Nie wiem, gdzie on jest, w ogóle się nie odzywał.
Dobra.
Ta sytuacja sprawia, że Axifek może wiedzieć, co robimy i gdzie się znajdujemy, ale pytanie jest jedno, jak? Mam na to teorię, którą jest Awokados. Gdy Axifek nas bił, on się przyglądał i jako jedyny nie był przez niego bity. Jednak tą informację na razie zostawię dla siebie, ale wracając do mojego teamu, właśnie dołączył nowy gracz.
Okej.
Witaj, e, Skibidi Sigmo. Czy cokolwiek.
Elo, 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 elo.
Widzę, że grasz na serwerze i pytam o sojusz.
Wiesz co, ja, ja też, ja tutaj w ogóle nie mam sojuszu, więc ja chętny.
A więc takim oto sposobem mieliśmy kolejnego sojusznika. Chwilę po tej sytuacji poszliśmy na strefę eventową, ale Domik, oj, jaką strefę ci chodzi? Gdy nagrywałem ten film, była Wielkanoc, a na Tiku, gdy są jakieś święta na serwerze, jest event. Na tym wydarzeniu musimy zabijać biedne króliczki, za które dostajemy ich kupę. To nie mój pomysł. Tą walutę możemy wymienić na klucze do specjalnych skrzynek, ale wracając, po jakimś czasie zbierania waluty zobaczyłem to. Był to czek na prawie sto pięćdziesiąt tysięcy dolarów. Na początku mojej gry nie chciałem go wykorzystywać, ale bez niego zabicie Aksifka może być nierealne, ale i tak go nie użyję. Mam... Idę na spawna, żeby zobaczyć, bo nie wiem. Mam sto pięćdziesiąt tysięcy. Następnego dnia, gdy wszedłem na serwer, napisał do mnie Olafik z propozycją spotkania, więc się zgodziłem. Wtedy jeszcze nie wiedziałem, że ta decyzja będzie jedną z najgorszych w tym filmie.
Siemano, stary. Dawno się tutaj z tobą nie, widz- nie widziałem, nie?
No, no rzadko w sumie gadasz z nami, więc...
Ogólnie to trochę sobie grałem. No, trochę, ale no, farmię sobie itemy. Ogólnie chodź, muszę coś ci pokazać, bo fajną rzecz zrobiłem.
U, ciekawie.
No dawaj, chodź tutaj.
Ciekawe, co chcesz mi pokazać.
Y, coś fajnego ogólnie. Dobra, patrz, to już tu jest za rogiem, idziesz?
No.
Słuchaj, no ogólnie to tak na serio to będziesz martwy.
Ej, co jest?
Chodź tu.
Jak się okazało, mój sojusznik okazał się zdrajcą. No cóż, życie bywa niesprawiedliwe.
Już od dawno chciałem cię zabić, ale no idealna teraz pora jest na to. No tak uciekasz, no chodź.
Nie wiem, ja nie wiem, co mam robić, ale dosłownie mi ręce się trzęsą.
No trzęsą, bo zaraz zginiesz, stary.
Musiałem sobie poradzić samemu, ponieważ moi sojusznicy nie byli aktywni.
Muszę cię zabić.
O, dobra, jesteś trochę... Zrobiłem trochę dystansu. Nie, do wody wpadłem. Nie wiem, jestem inny.
Chodź tu, no Domik.
Ja myślałem, że nie wziąłeś wody i chciałem zamurować.
Domik, no chodź tu. Szybka śmierć. Oddajesz tą klatę, którą zdobyłeś. No i elegancko.
O Boże, bo ja mam klatę netherite'ową.
No, stary, wiesz, ile to jest warte? Gdzie tak tak uciekasz?
Ale ja ci ocarałem.
Oddajesz tą swoją klatę, to jeszcze można się dogadać. Chodź tu, Domik. Oj, chyba refów nie masz, tylko złote marchewki same. Dobra. O, pierwsza perełka już? Tak marnujesz pieniądze?
Perły to były moje ostatnie szanse na to, że wyjdę z tego cało.
Można się dogadać, że oddasz swoją klatę.
Ale stary, czemu mnie... Czemu chcesz mnie zabić?
Słuchaj, chciałem od samego początku cię zabić, bo trochę mi się to nie podobało.
Bro.
Jaki masz... O.
Co, to czy chcę zabić Aksifka?
<laughs> Wiesz co, no tak, bo o, to jest mój przyjaciel, jak co. Tak naprawdę.
No to nieźle. Kogo ja dodaję jako sojuszników?
Dobra, chodź tu.
Nie wiem, ja nie mogę ciebie trafić!
Oddałeś tą klatę, stary.
Nie ma szans.
A czemu? Może jest szansa.
Ty, ja nie mam fajerki na mieczu!
No oj, oj, oj.
Ale ja mam faj... Ale ja mam jeszcze tego.
A, bo tego nic nie mogę.
Eee, cześć. Nie wiem, ja sobie będę tu po prostu chodził ten.
Weź idź ten, bo to tak dziwnie.
No i już nic nie poradzisz. A tak na serio to chodź tu.
Dobra. No chodź tu. Kolejna perła, stary? Aż tak cykasz te perły ciągle? Oj, coś ci padło chyba.
Co mi padło? Nie!
To jest twoja śmierć już, stary.
Nie! N- nie!
Zginąłem. Było mi z tego powodu smutno, ponieważ zostałem zdradzony oraz straciłem bardzo cenny item. Jednak nie mogę się poddać, bo jak zabiję Aksywka, to uratuję cały serwer, ale wracając. Po śmierci wróciłem do bazy, w której był timevex, z którym postanowiłem pogadać.
Elo.
Zobacz na mój stan.
No nie wygląda to najlepiej.
No i jak się okazało, to przed chwilą Olafik mnie zabił, bo jak się okazało, był zna i znajomy Maksywka i chciał da mnie od początku zdradzić nas i mnie zabić. Też podejrzanie zachowuje się Awokado, bo no, no podczas walki z Aksywkiem to on po prostu się patrzył, jakby, nie wiem, był jakimś, miał układ z Aksywkiem.
No nie też to zauważyłem. No. Ja go ostatnio też widziałem raz na serwerze raz, a nie był z nami, więc nie wiem, co mógł w tym czasie robić.
Nie, może dogadywał z Aksywkiem, może, może mówił mu jakieś informacje o nas. Bo może być szpiegiem, ja bym monitorował tą sytuację strasznie.
Mm. No tak. Na spróbuj na razie się ten. Spróbuj na razie udawać, że nic nie wiesz, że nic nie podejrzewasz. Jak zobaczymy jakieś ewidentne dowody, to...
No, no na razie tak udawajmy. Jak mogliście słyszeć, powiedziałem Timewexowi o sytuacji z Awokadosem. Następnie wyszliśmy z serwera, a odnośnie walki z Aksywkiem to odbędzie się ona za trzy dni, więc mam mało czasu na przygotowania, które właśnie rozpocząłem. I tak, wydałem teraz większość swojego majątku na dwie części zbroi, które tymczasowo włożymy do Ender Chesta. Następnie spędziłem dobre trzydzieści minut na strefie eventowej, a potem wziąłem swoje najlepsze przedmioty, zbroje, koszyczki, jedzenie, ponieważ teraz nadchodzi walka, w której zemszczę się na Olaficzku za zdradę. Jak możesz wiedzieć, no nie mamy zbytnio dobrych relacji, zabiłeś mnie tam wczoraj czy tam przedwczoraj, szczerze nie pamiętam. Poprosiłem cię, żebyś przyszedł tutaj, żeby się zemścić, a więc trzy, dwa, jeden. Co ty za strzałę wziąłeś?
A fajne. Ja to temu nie ma, stary.
O kurde, ile ty mi bijesz?
Ty się przygotowałeś na tą walkę, ci powiem? Czy ty wygrasz to, to ja nie wiem akurat. Chodź, Domik, no.
Obe... Ty masz jeszcze... Nie, nie masz...
Oj, tu trafiłem.
Dzięki za siłkę, dzięki za siłkę.
Chodź. Jesteś tak pewien?
Dobra.
Mam odra...
Ty masz koszyczki wielkanocne. Czekam. No, nie ma żadnych strzał.
Chodź tu, Domik.
Ojdź. Trochę mi bijesz.
Dobra, cofnę sobie. O, co jest? Ile ty bijesz? Coś ty wziął.
Siłka trójka!
Mówię ci, że, że dużo mi bijesz akurat.
Nie. O kurde, proszę, re... Nie, nie!
Jest! Totem! Totem! Chodź tu, Olafik!
Dobra, jedna rzecz jest stracona, co jest?
Mm.
Dobra, chodź tu, no kurde.
Dobra.
Domik, no. Kurde, bo trochę set słabo. No gdzie tam uciekasz? No chodź, no co się boisz mnie, no. Domik, no chodź. Domik, gdzie jesteś? No chodź. Czemu tam się kryjesz, no? Zakończmy to teraz. Na zawsze. Ej, mam pe pe pewny pomysł. Chodź na chwilę tu na dół, tylko się nie bijmy, dobra? Chodź na, chodź na chwilę. Chodź tu na chwilę. Wiem, to mam fajny... Chodź na chwilę, nie będziemy się bić. Chodź, nie będziemy się bić, chodź. Mam fajny pomysł. Słuchaj. Zrobimy tak. Kto raz zginie, dostanie bana na zawsze na tiku i już nigdy nie będzie mógł zagrać.
Mm.
Jesteś tego pewna? Że chcesz przyjąć to?
Hmm. W, w sumie, jeśli padnę od taksówka, to dostanę bana, więc ryzykujmy!
Jak ty zginiesz, już nigdy nie zagrasz. Wiesz, oj. O, wodę wylałeś, jak fajnie. No chodź. O mi.
Boże, nie poś... Czekaj, czekaj. Kurde, kurde, kurde.
Chodź tutaj. Że jestem obok ciebie.
O Boże!
Chodź tu. O, coś kupił.
Dobra.
No chodź tu, no nie uciekaj, ja mam na ciebie fajną.
Dobra.
No chodź, Domik.
Dobra, nara.
No, chodź na dół, gdzie ty jesteś? No czemu tak uciekasz? No mieliśmy to zakończyć. Ej! Co jest?
Nie no, Olafik, chodź tu już bez orania, tak na serio.
Tak? Jest ja wziąłem?
Ej, padnam.
Chodź tu, no, no o, stary, siłka trójka!
Widać, bo mi bijesz po dwa, trzy serca mi bijesz.
Ujdź! O nie! Nie, bania mi padła.
Banie! Dobra, bania.
Nie mam...
No nie, ty masz nową?
Dobra. Kurde, lipa z setem, już nie mam zapasowki. Dobra, na ryzyku już. Ała.
Stary, czemu mówisz to na głos?
Dobra. Domik. No chodź.
Dobra.
No gdzie tak uciekasz, no? Czemu tak uciekasz? Chodź. Może i lekko teraz przegrałem, bo mi padło, ale i tak cię zabiję.
Dobra. Dobra.
Gdzie ty jesteś? Zakończmy to teraz. No Domik, no chodź.
Dobra. No to chyba to jest ten...
Twój koniec to jest.
Mój koniec? Chyba twój. Niech ci w końcu coś padnie.
Padniesz, to zaraz ty, a nie ja.
<laughs> Oczywiście, że zginiesz, stary. Nie masz już żadnych...
No nie!
Chodź, walcz jak mężczyzna. Do tego nie zobaczysz, ale chodź tu. O nie!
Buty!
Dobra. Nie, ile ty bijesz?
Padam.
Ała, ała, ała. Proszę, Domik. Dogadamy się może jednak.
Bani nie mam. Kurde, nie mam bani. Jest!
Chodź tu, Domik. Chodź tu. Nie masz bani, to już umierasz, stary.
Mam banię! Let's go!
Co? Skąd ty masz banię niby, co? Co, co tu robi Ender Chest? Może ja coś mam? Kurde, nic nie mam.
Błagam, nie bierz nic.
Nie, odejdź. Nie, nie, co ja zrobiłem?
Dzięki za siłkę! Serio, ty jesteś jakiś, nie wiem, dajesz mi siłkę. To już jest koniec.
Po czym ja wziąłem te strzały, dobra. Nie. Nie, proszę. Dogadamy się, nie!
Tak, dogadamy się! Chyba dogadamy się twoją śmiercią.
Nie. Nie, proszę. Domik. Jezus Maria, nie chciałem tego zrobić.
Dzięki za wodę!
Proszę. Nie.
Jest! Co to była za walka? Udało mi się. Pokonałem Olaficzka, jednak żeby pokonać Aksifka, będę musiał wziąć ze sobą sojuszników, których mi brakuje, więc postanowiłem kogoś do mojego teamu dodać. Zauważyłem jakiś czas temu, że na serwerze gra jedna osoba, którą na pewno znasz.
No kto?
Fixo.
<laughs>
Jakiś sojusznik, który pomoże, by się przydał.
No, no tak, no w sumie.
Cześć, witaj w niku xFixoL T trzy.
Siema. Chętnie pomogę.
No to zapraszam cię do państwa.
Dam radę.
A więc następnie poszliśmy na serwer P V P, żeby poćwiczyć do walki, która miała się odbyć za ponad dwa dni. Czemu zostawiłem? Ej, ej, bo ja padam! Fixo! No, dawaj go, on miał jedno H P.
O nie!
Dobra.
Ej, no co to ma być, że dwa na jeden?
Nie zrobię.
Halo? Co tu się... <laughs> O kurde.
E, dobra. Nie!
Bity jest. Pato.
Tier cztery i low tier y, pięć, to znaczy nieklasyfikowany versus y, Timevex.
Dobra, już dam ci.
Y, dawaj, pomóż mi, Fixo.
Coś specjalnie nie piłem.
Ej, weź! Ej, dawaj, dawaj! Nie, źle, źle, Domik! To ja cię...
E, help.
Nie. Domik, ej!
Potem.
Znaczy...
Zbijam mu chyba tarczę.
Ja nie...
Nie.
Nie, nie, nie spiłeś.
Teraz.
Zbijam mu tarczę.
A lasy tu liwe.
Gdy dołączyłem na serwer następnego dnia był piątego maja, a ostateczna walka z Aksifkiem miała być siódmego maja, więc mieliśmy jeszcze czas na przygotowania. Tego dnia postanowił do nas przyjść Awokados, którego dawno nie było. Wtedy jeszcze nie wiedzieliśmy, co się zaraz stanie. Widzę, że farmicie sobie trzcinę.
Idę.
No. Nie trzcina, Domik.
Siema.
O, cześć.
O.
Było.
Hej.
E, sorry, że mnie nie było trochę długo, ale muszę wam coś pokazać.
Czemu ty nam wysadziłeś całe państwo?
Dobry.
Aksifek!
Co tu robi, co tu robi
Aksifek nam
Aksifek!
Aksifek?
pomoże.
Nie!
Ikso.
Bigo, bigo.
Podczas gdy biłem Awokadosa, nie zauważyłem Fixa, który zdecydowanie potrzebował pomocy.
Dobra, ja uciekam, ja się poddaję.
Pomóż mi z tym!
Chodź tu.
Pomóż mi z tym! Jest!
Nie!
Dobra, dobra, biorę itemy. Dobra, uciekam, uciekam, uciekam. Takim to sposobem Awokados był moim trzecim wrogiem w tym filmie. Rzecz, która jest w tym dziwna, to to, że nie spodziewaliśmy się, że najlepszy przyjaciel Timevexa będzie jednym z naszych największych koszmarów. Ale wracając. Z Timevexem wyruszyliśmy w dalszy głąb mapy, gdzie ponownie napotkaliśmy Aksifka. Timevex, Timevex.
Nie, poczekaj, bo...
Ej, mam Aksifka!
O, widzę cię. Hej.
Tam był Aksifek gdzieś, widziałem go chwilę temu.
To, to może, może się ewakuujmy stąd szybko.
Ej, Aksifek, uciekaj!
Dobry.
Dobra, ty go...
No co? Wy trident macie?
Uciekasz? Nie, nie.
Co ty tutaj robisz?
Przyszedłem dokończyć to, co zacząłeś.
Co ja zacząłem? Chyba co ty zacząłeś.
Tak. Co ty gadasz?
Stary, ty to wszystko zacząłeś.
Zwalasz winę na... Zwalasz winę na nie tą osobę.
Chodzi ci o Lafika? Następnego dnia, Boże, czemu ciągle to mówię, nie było mnie w domu, więc nie miałem czasu na lepsze wystakowanie się. Więc wziąłem wszystkie przedmioty i poszedłem na ostateczną walkę. Jak się okazało, zapomniałem o jednym przedmiocie, o którym zaraz się dowiecie.
A więc witaj, Eksifek.
Siema.
Mamy trochę spinę akurat i może byśmy sobie trochę powyjaśniali, zanim zawalczymy, bo w sumie
Co ty chcesz ze mną wyjaśniać?
Co chcesz ze mną wyjaśniać?
To czemu zabiłeś Worfiaka? Ty to wszystko zacząłeś.
Miałem swoje powody.
A więc od razu zróbmy zakład. Jeśli wygram, już nigdy nie powrócisz na Tika, a jeśli ja zginę, to w sumie zostanę bana.
No i powiem ci tyle, że zostanie ona na tobie użyta.
Nie! Timevex, pomóż!
Okej.
Co?
Domik, pomóż!
Dobra, idę.
Co ty robisz? Mam trzy serca. Nie no, przeżyję na spokojnie.
Oj.
Au.
Jak ty nie masz jedzenia?
Domik, pomóż! Domik, co ty robisz? Gdzie ty jesteś?
Gdzie ty jesteś? Timevex!
Czy ciebie nie powaliło, tak szczerze, raczej... Nawet sobie możemy tutaj, bo to jest całkiem git teren.
No w sumie tutaj jest nawet taki okej teren Fixo.
<laughs> Domik, pomóż!
Jak ty nie masz jedzenia?
Domik, co ty robisz? Gdzie ty jesteś?
Gdzie ty jesteś?
Po zabiciu Timevexa przybyło trzech graczy, którzy zaczęli bić Aksifka. Myślałem, że chcą mi pomóc, ale nie. Zabili mojego wroga, a po chwili zaatakowali mnie. Próbowałem uciec, ale bili za dużo, więc zginąłem. Jednak nie byłem zły. Ci gracze zabili Aksifka, przez co serwer został uratowany i wszyscy zabici przez niego gracze wrócili do życia. A co z Aksifkiem? Myślałem, że dostał bana, jednak jak się okazało powrócił. Stracił swoją umiejętność banowania graczy. Następnie postanowiłem z nim porozmawiać.
Domik, słuchaj. Może to, że razem zginęliśmy, to jakieś przeznaczenie. Może to było celowe.
No, no może.
Papa.
Szczerze nie mam pojęcia.
Ja też nie wiem, ale jedno wiem. Musimy się pogodzić.
Uuu.
Nasze spory, nasze spory nie mają sensu.
No w sumie, no trochę nie mają, jednak w sumie też jestem za pogodzeniem, jednak zanim to, to chcę coś się ciebie spytać.
No co tam?
Dlaczego to wszystko zacząłeś?
Słuchaj. To wszystko zaczęło się wtedy. To wszystko zaczęło się wtedy, gdy graliśmy razem na najlepszym serwerze w Polsce, czyli Sigma M C. Wtedy, znienacka, gdy biłem się z Timevexem, zaatakowałeś mnie i zabiłeś z Mace'a.
No.
Jak mogliście zobaczyć, pogodziliśmy się. A ja dziękuję wam bardzo za obejrzenie tego filmu do końca. Jest to film, nad którym pracowałem naprawdę długo, bo prawie trzy miesiące, więc miło by mi było, gdybyście zostawili suba i lajka. Z góry dzięki. Postaram się, żebyście na następny film nie czekali tak długo, ale niczego nie obiecuję. Do zobaczenia.